Zbliża się gorący czas dla wielu rodziców małych dzieci, bo trzeba pomyśleć o zapisach do przedszkoli i klas pierwszych szkół podstawowych. Naczelnik Wydziału Edukacji Rafał Piotrowski obiecuje.
Miejsc w częstochowskich placówkach przedszkolnych wystarczy. Jak co roku przygotowujemy się do wszystkich typów rekrutacji, dla wszystkich typów częstochowskich placówek.
Nabór do przedszkoli już od trzynastego lutego.
Rodzice dzieci, które uczęszczają do przedszkoli, mają czas na złożenie od trzynastego lutego do tego, aby w danej placówce dziecko kontynuowało edukację przedszkolną. Natomiast od szóstego marca będzie składanie wniosków do częstochowskich przedszkoli. Termin te dla tych, którzy rozpoczynają dopiero przygodę przedszkolną, od początku marca do siedemnastego marca.
Rekrutacja do szkół podstawowych
Od pierwszego do piętnastego marca rozpoczynamy rekrutację do szkół podstawowych. I to, co pan redaktor zapytał, najważniejsze dla wszystkich dzieciaków w Częstochowie, starczy miejsca w częstochowskich placówkach przedszkolnych.
i co najważniejsze, obowiązuje rejonizacja.
Decyzją Rady Miasta w zeszłym roku jest taki dodatkowy punkt za przyjęcie dzieci do placówek przedszkolnych, tam gdzie są zameldowane. Chodzi o to, abyśmy też zweryfikowali realną liczbę mieszkańców miasta, tych, którzy mieszkają, tych, którzy podają miejsca zamieszkania, a tych, którzy są realnie zameldowani. Czyli zarówno w przypadku uczniów szkół podstawowych, jak i placówek przedszkolnych dodatkowe punkty będą w tym roku dla dzieci, które do danego przedszkola będą wskazywały, że są dzieci zameldowane w Częstochowie.